Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy od zmarzniętych dłoni i czerwonych nosów, z przytupem i z radością, od zimowego kuligu. Przez ostatnie lata zima nas nie rozpieszczała, ale ostatnio śniegu pod dostatkiem, co zaowocowało kuligami na polskich wsiach. Gospodarstwa agroturystyczne, takie jak to w Julianowie na Mazowszu, przyjmuje gości spragnionych zimowych atrakcji. Buzie śmieją się najmłodszym, ale także starsi mają dzięki kuligowi sporo zabawy, nawet gdy czasem nagle znajdują się poza trasą. To tak naprawdę powrót do korzeni. Najstarsze literackie wzmianki o istnieniu zapustnej Sanny pochodzą z połowy XVII wieku, z przekazów Wacława Potockiego czy Jana Chryzostoma Paska. Wtedy nie chodziło jedynie o przejażdżkę po lesie. Kiedyś były to wielkie eskapady trwające kilka dni. Jak widać, kulig niezmiennie cieszy, niezależnie od zmieniających się czasów.
Nie, pan tego nie nagrywa.
Poza kuligiem cieszyć mogą również zabawy na śniegu. Na mazowieckiej wsi dawniej z takich górek zjeżdżało się na workach wypełnionych słomą. Teraz techniki dotarcia na dół bywają różne, podobnie jak style zjeżdżania. Marysia także postanowiła przetestować trasę z górki na pazurki. I choć minę miała nietęgą, ostatecznie chyba bawiła się świetnie. I co najważniejsze, obyło się bez kontuzji i bez kolizji. Najmłodsi nie mogli wytrzymać i udali się na ślizgawkę. Takiej okazji do zabawy nie można przecież przepuścić. Piruetom na lodzie nie było końca. Marysia postanowiła ulepić bałwana.
Przepraszam, pomógłby mi tylko pan nałożyć głowę na bałwana?
Tak.
Bo przystojniak stracił głowę. O Jezus.
O, już chłopina ma głowę. Możesz przynieść marchewkę. <laughs>
Tak, czekaj, właśnie dziwny, Franek. Możesz wydekorować go.
O, o, takie oczka, nosek.
O, taki jest zmarznięty ten śnieg, także jest ryzyko, że
Albo kucyki. Się skór.
za chwileczkę nam zjedzie całkowicie.
Kapelusik mogę mu go położyć. Tada!
Po takich szaleństwach na śniegu czas było się ogrzać przy ognisku. Wesoła kawalkada udała się na rozgrzewające rarytasy, między innymi na bigos z kiszonej kapusty z kawałkami słoniny. Każdy znalazł tu coś dla siebie.
Jak tam nasz chlebek? Uuu.
O, to mój jeszcze w miarę przyzwoity, ale tutaj się zwęgliło.
To będzie dla Wojtka.
O, nie jestem przekonana, <laughs> czy zechcę.
Ale myślę, że ogólnie tutaj u Pani w gospodarstwie spełniają się takie zimowe marzenia, a także dziecięce marzenia dorosłych.
Oj tak, jak przyjeżdżają rodzice z dziećmi i obserwujemy, to naprawdę nie wiem, kto się lepiej bawi, <laughs> czy dzieci, czy rodzice, bo dla dzieci to jest często coś zupełnie nowego. Przecież są dzieci, które pierwszy raz widzą śnieg, tyle sezonów zimowych było bez śniegu, więc te maleńtaski po prostu pierwszy kontakt ze śniegiem mają. A rodzice przypominają sobie swoje dzieciństwo i te szaleństwa, które były dla nas normalne, <laughs> tak? A dla dzieciaczków są nowością.
Co się cieszy największym powodzeniem, jeśli chodzi o rarytasy przyogniskowe?
No myślę, że kiełbaski wiodą prym, dlatego że kiełbaski zjedzą i dorośli, i dzieci. Natomiast dorośli chętnie domawiają bigosik i bardzo sobie chwalą, smaczny jest podobno. I też smalczyk, pajda chleba ze smalczykiem i z ogórkiem. Dorośli jak odkurzacze <laughs> pochłaniają.
Wiejska impreza bez pajdy ze smalcem nie może się udać, to jest prawda.
Tak, tak, nie może.
Też potwierdzam. <laughs>
Natomiast dla dzieci mamy też placuszki, bo nie wszystkie dzieci, no te rzeczone kiełbaski, zdarza się, że dziecko kręci nosem i coś innego by zjadło, no to mamy również placuszki. Od tłustego czwartku serwujemy pączki. No także zawsze ktoś coś smacznego sobie tutaj upatrzy. No ale właściwie są tylko sporadyczne przypadki, kiedy po kuligu nie chcą ludzie spędzić czasu przy ognisku, bo no to jest dodatkowa frajda, tak?
Więc jak sanie sobie przyjadą, to grupa biegnie do ogniska, żeby się rozgrzać, żeby coś przekąsić. Także to też jest bardzo lubiany punkt programu.
Z tego, co rozmawiałyśmy, to przyjeżdżają tu także zakochani i nawet kiedyś opowiadała mi pani, że też tutaj dochodzi do oświadczyn.
Ależ tutaj dochodzi do oświadczyn, tutaj bywają już po <laughs> oświadczynach wieczory kawalerskie i wieczory panieńskie, zdarzają się wesela, natomiast inne imprezy okolicznościowe typu chrzciny, typu komunie, typu wszelakie rocznice są na porządku dziennym.
Jest moda na weekendy na wsi?
Tak, tak. Weekendy mamy obłożone no, praktycznie w 100%. W ciągu tygodnia bywa różnie, ale jeśli chodzi o weekendy, to w tej chwili z dużym wyprzedzeniem trzeba dokonywać rezerwacji, bo faktycznie chętnie tu do nas ludzie przyjeżdżają. Często opowiadają, że wolą przyjechać w takie miejsce niż do kurortu, do dużego hotelu, no bo jest tutaj troszkę tej intymności.
Zauważa pani, że niektórzy zapominają tu o istnieniu telefonów komórkowych?
Zapominają <laughs> często dlatego, że tutaj sieci działają różnie, ale to pomijam, <laughs> tak? Tak, no nawet jak coś się dzieje, ktoś coś zgubił, zostawił, ja z biura próbuję się dodzwonić do osoby z danej grupy, do której to osoby mam telefon. Nie, nie ma szans, nie odpowiadają. No bo co, no są szaleństwa zimowe i telefon po co komu?
Jesteście Państwo dowodem na to, że właściwie sezon może trwać cały rok. Wiadomo, że ostatnie sezony no, są inne przez pandemię, ale ogólnie sezon nie kończy się tylko na lecie, tylko jeszcze można działać w zimie, prawda?
Oczywiście, że można. Niewątpliwie dużą rolę odgrywa aura, bo rok temu, tuż przed pandemią, nie było ani płatka śniegu i wtedy było u nas pusto, smutno. A potem pojawiła się pandemia, więc już w ogóle, <laughs> póki wszystko było zamknięte, no to u nas też nic się kompletnie nie działo. Ale wracając do właśnie sezonu, czy to jesiennego, czy zimowego, jak najbardziej my mamy mnóstwo pomysłów i nasza oferta jest dość szeroka, <laughs> więc o każdej porze roku, jeżeli aura na to pozwoli, każdy coś dla siebie znajdzie.
A jeśli chodzi o kulig, to chyba się cieszy ogromnym powodzeniem z tego, co widziałam.
Tak, mamy klęskę urodzaju. Bardzo się cieszymy, że ludzie są zainteresowani. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy bardzo zmęczeni, bo naprawdę to jest od świtu do nocy, a przez cały tydzień jest jakby układanie grafików, odpowiedzi na maile, rozmowy telefoniczne, które telefony dzwonią non-stop.
Staramy się robić co tylko możemy, no ale mamy określone możliwości.
A jaka jest tutaj Państwa historia w tym miejscu? Od kiedy to gospodarstwo istnieje?
No, to już jest przeszło 10 lat. No, historia jest taka ciekawa, <laughs> trochę smutna, trochę wesoła, ale myślę, że najpierw to była działka i przyjeżdżaliśmy tutaj sobie na taki rodzinny wypoczynek. Po kilku latach wykorzystywania tej działki rekreacyjnie właśnie dla naszych prywatnych potrzeb, miejsce jest tak urokliwe, że w zasadzie dlaczego inni nie mieliby korzystać z uroków tych okoliczności przyrody. I zrodził się pomysł, żeby tutaj rozwinąć taką turystykę wiejską. No i to wszystko dzieje się krok po kroczku, tak? Pierwsze grupy, które przyjmowaliśmy, to były grupy szkolne, przedszkolne i wtedy były tylko altanki, plac zabaw, grillowisko, więc był plener. Później powstała nasza chata babci Julci, która przez długi czas była stodołą babci Julci, <laughs> a teraz jest już chatą, więc na pewno jest wygodniej i myślę, że bardziej ciekawie, chociaż poglądy są różne. Nasi stali bywalcy twierdzą, że to pierwsze wcielenie, czyli ta stodoła, było bardzo ciekawe i w zasadzie teraz jest fajnie, ale przedtem też było fajnie. No, kolejnym etapem były miejsca noclegowe, także w tej chwili mamy domki, które funkcjonują od wiosny do jesieni. W poprzednich latach, kiedy zimy nie były tak mroźne, domki były również użytkowane zimą, no ale przy takich mrozach to już no, nie jest to wystarczający moim zdaniem standard, więc nawet jak czasami ktoś dzwoni i bardzo by chciał, to ja, no nie, no są zamknięte na zimę i trudno. I trzeba poczekać do wiosny.
No właśnie, trochę zimno, to może pójdziemy teraz do tej chaty babci Julki.
A zapraszam, bo tam się też dzieje.
Pójdziemy.
Rześkie powietrze i aktywnie spędzony czas dają się każdemu we znaki, a odpocząć najlepiej właśnie w stodole. Marysia na dłuższy moment pozostała przy kominku, ale najmłodsi goście wzięli udział w artystycznych warsztatach. Jak widać, na ludową nutę można zdziałać cuda i stworzyć na przykład taką mazowiecką wieś w miniaturze. Pani Cecylia uczyła jednak dziewczyny, jak robić ozdoby wielkanocne.
Marysia będzie robiła nóżki kurczakom i dziobki. Ania będzie tutaj obrabiała Jajka właśnie, żeby były do pisanki takie. Nikolka robi kuleczki właśnie do kurczaków, żeby złączyć dwie kuleczki, to będzie i tułów, i główka, a Ola będzie przyklejała ładnie oczy i nóżki właśnie kurczaczkom. Ja tutaj mam już kuleczkę jedną i drugą. Przymocowałam sobie już klejem i teraz biorę sizal i wkładam właśnie tak, okładam sobie sizalem. Teraz biorę do tyłu i o, zaraz będzie już kurczak zrobiony. Ten kurczak jak będzie zrobiony, to teraz do Oli zaraz jego oddam i Ola poprzykleja. I robię dalej. To teraz się bierze taki dłuższy ten sizal, ogonek zawiązuję i już jest kurczaczek. Teraz idzie dalej do dalszej obróbki, do dziewczyn.
Po takich przeżyciach czas ruszyć w dalszą drogę i znów trafiamy na zabawę pod chmurką. We wsi Zglechów w agroturystyce Stare Siedlisko zjazdy co tydzień robią morsy z tutejszych okolic. Nie od dziś wiadomo, że krioterapia jest zdrowa. Choć sama taka aktywność nie jest nowa, to tej zimy przeżywa prawdziwe odrodzenie. Zanim jednak wejdzie się do wody, trzeba najpierw rozgrzać ciało. W Rosji, podobnie jak w Polsce, sympatyków zimowych kąpieli nazywa się morsami, w Finlandii fokami, w Stanach Zjednoczonych niedźwiedziami polarnymi. Marysia nie chciała zostać morsem ani foczką.
Ale mi zimno, jak na to patrzę.
Mimo wielu zaproszeń nie skorzystała z oferty, chętnie jednak brała udział w rozgrzewce. Na tym jednak zakończyła morsowanie. Póki co. No i czas na wejście do wody.
Jest dobrze.
Zasada jest taka, że w pierwszym sezonie spędzamy w wodzie maksymalnie 3 minuty. Trzeba wejść, wyjść, wytrzeć się ręcznikiem, szybko ubrać. To absolutnie wystarczy. Brzmi łatwo, ale łatwo nie jest nawet na to patrzeć, gdy się jest na brzegu. A już na tych odważnych, którzy bawią się w nurków, tym bardziej.
Jak teraz aż mi zimno, jak się na pana patrzę, jak rozgrzany jest pan po wyjściu z wody.
A mi jest ciepło. <laughs> Teraz jest bardzo dobrze. Na początku jak chodziliśmy, było trochę chłodno, a teraz jest jak najbardziej ciepło.
Od jak dawna pan morsuje?
O, pierwszy raz zacząłem 4 lata temu i tak stopniowo pomału, pomału, ale tak na ostro zaczęliśmy w tym roku w grudniu. Stworzyliśmy grupę, no i tak spotykamy się 2-3 razy w tygodniu.
Razem łatwiej wchodzić do takiej lodowatej wody?
Na pewno łatwiej, na pewno śmieszniej, na pewno fajniej. Całą grupą jak jesteśmy, jest nam na pewno lepiej.
Czy to prawda, że taka zimna woda dodaje energii, ale też takie W człowieku wdzielają się takie endorfiny.
Tak, oczywiście dodaje energii, dlatego spotykamy się co 2-3 dni, żebyśmy jak najbardziej mogli z tego korzystać.
Odczuł pan takie zdrowotne też aspekty morsowania, że pozytywne?
Tak, no w tym roku chory nie byłem. Ani COVID mnie nie dopadł, ani żadna grypa. Także na pewno jest różnica.
Od czego trzeba zacząć, żeby morsować?
Głowa przede wszystkim. Od tego trzeba, że trzeba chcieć. Jeżeli ktoś chce, to na pewno się przełamie i będzie potrafił z tego czerpać jak najwięcej korzyści.
Czy morsowanie jest uzależniające?
Tak, zdecydowanie tak. Widać to po naszej grupie, gdzie zaczynaliśmy 3 osoby, ale teraz jest ponad 30.
Ale widać też, że po prostu się państwo przyjaźnicie.
Oczywiście, że tak. Kolegujemy się cały czas. No mówię, będąc nawet tutaj razem, przyjeżdżając, to widać, że jesteśmy grupą, która zawsze tam może każdy na siebie liczyć.
Regularne kąpiele sprawiają, że znacznie rzadziej się choruje. Poprawia się krążenie krwi i ukrwienie organizmu, opóźnia się starzenie skóry, redukuje się stres i odczuwanie dolegliwości bólowych. Wreszcie wzrastają endorfiny. Niezaprzeczalną zaletą jest też praktyczna bezkosztowość tej aktywności. Nie potrzeba specjalistycznego sprzętu, więc wszystkie dobrodziejstwa ma się całkowicie za darmo.
Długo już pani morsuje?
Zaczęliśmy w grudniu, no to już będzie trzeci miesiąc, chyba drugi? Drugi.
<laughs> Co najpierw, żeby wejść do wody, trzeba się chyba dobrze rozgrzać.
Tak, zawsze robimy rozgrzewkę, no takie są zasady, tak?
A potem ile czasu?
Zazwyczaj jest to 5 minut, wychodzimy, biegamy po śniegu, później wchodzimy drugi raz, znowu wychodzimy i wchodzimy trzeci raz zazwyczaj. To już jest taki nasz kolejny level w tym morsowaniu.
Jest radość?
Jest olbrzymia, jest wielka energia, lubimy to robić, robimy to przede wszystkim dla siebie. No jest świetnie, po prostu świetnie.
Czy jak jakieś tam morsowanie wypadnie, to brakuje tego?
Oczywiście, że tak, właśnie teraz w piątek się nie widzieliśmy i już dzisiejszego dnia nie mogliśmy się wszyscy doczekać. Wchodzimy 3 razy w tygodniu zazwyczaj, no jest to niesamowicie uzależniające.
Motywujecie się wzajemnie, kto dłużej, albo nie wiem, z rozgrzewką coś wymyślacie, jak to?
Jasne. Znaczy nie rywalizujemy ze sobą, absolutnie. Jest teraz opcja na nurkowanie, tak? Dziewczyny się przygotowują do tego, aczkolwiek my zobaczymy, czy nam się to uda.
Czy takie wiejskie morsowanie ma też swój urok, prawda? Bo teraz jest taka moda, można powiedzieć, wybuch mody na morsowanie.
Tak, przede wszystkim robimy to dlatego, że możemy to robić, tak? <laughs> Nie jest to zakazane, więc cieszy nas to niesamowicie.
Zresztą na wsi kiedyś była tradycja morsowania, prawda? I takiej zabawy na śniegu.
Tak jest. Myślę, że mogliśmy jeszcze orzałki zrobić <laughs> na śniegu, póki jeszcze jest.
To jeszcze poproszę. A nie, już wszyscy ubrani.
Ubrani.
Wpływ zimna na odporność potwierdziły badania naukowe. A jeszcze można dodać, że zimno wspomaga przemianę białej tkanki tłuszczowej w brązową i beżową. Biały tłuszcz magazynuje przede wszystkim energię, beżowy i brązowy służy do wytwarzania ciepła.
Na koniec ciepło wszystkich pozdrawiamy. Czas odpocząć, by wkrótce znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia!